Nie wiem czemu, ale jednym z moich celów na tym kanale jest splatynowanie całej serii Call of Duty. Uznałem więc, że po przedstawieniu wam początków oryginalnej podserii Modern Warfare przyszedł czas na tytuł, który wywrócił ją do góry nogami. Modern Warfare z dwa tysiące dziewiętnastego roku to reboot historii, którą mniej więcej już znacie, a sama premiera tej gry okazała się być nowym rozdaniem dla całej marki Call of Duty. Jest to też tytuł, który średnio poważnie potraktował kwestię trofeów w grze, bo tych do zdobycia jest zaledwie dwadzieścia sześć, a najtrudniejszym wyzwaniem ma być po prostu przejście kampanii na weteranie. Ta rozpoczyna się od przemowy Wilka, dowódcy grupy terrorystycznej Al-Qatala, która odpowiedzialna będzie za atak terrorystyczny w Londynie, którego będziemy świadkami w jednej z kolejnych misji. Na ten moment cofamy się jednak w czasie o dwadzieścia cztery godziny do tajnej operacji w Werdańsku, gdzie jako Alex, członek C I A wraz z oddziałem amerykańskich Marines, mamy za zadanie zabezpieczyć ładunek chloru, który na tym obszarze może być przechowywany przez nieobliczalnego rosyjskiego generała Romana Barkowa. Zapamiętajcie tego kasztana, bo to główny antagonista tej historii. Operacja z tajnej szybko przeszła na taką, która śmiało zaczęłaby trzecią wojnę światową, bo na bazę wojskową zrzucony zostaje biały fosfor, który oficjalnie jest zabroniony konwencją genewską z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, ale spokojnie, to tylko pierwszy i ostatni z kilkudziesięciu fikołków logicznych tej kampanii, o którym wspominam. Resztę wyłapiecie sami. Finalnie docieramy do beczek z gazem. Udaje nam się pobrać nawet jego próbkę, ale naszą eksfiltrację zakłóca nagły atak rebeliantów z Urzykistanu, czyli kolejnej po Al-Qatali i Barkowie frakcji, która będzie brała udział w kampanii tej gry. Natomiast oni są w zasadzie po naszej stronie, więc po zorientowaniu się, że właśnie zabili amerykański oddział Marines, pozostawiają przy życiu Alexa. Przenosimy się więc momentalnie do przytoczonego wcześniej Londynu, gdzie jako Kyle Garrick bierzemy udział w operacji antyterrorystycznej na Piccadilly Circus w Londynie. Ciężko nazwać tę operację udaną, bo do ataku ostatecznie dochodzi i ginie mnóstwo cywili, ale przynajmniej to właśnie w trakcie tej akcji Kyle Garrick poznaje kapitana Price'a dzięki czemu później zostanie wcielony do jego oddziału. Za ukończenie tej misji bez zranienia ani jednego cywila otrzymuje trofeum Palec ze spustu, który jest dziewiątym pucharkiem, bo przy pierwszym przejściu gry kilka lat temu wpadło mi ich dokładnie osiem. W tym miejscu warto też nadmienić, że nie wiem, czy akurat z tej części przyda się licznik moich zgonów, który tak bardzo lubicie, bo po dwóch pierwszych misjach nie zginąłem jeszcze ani razu, ale może dla formalności go zostawię. Do zamachu w Londynie oficjalnie przyznaje się Al-Qatala, okupująca tereny Urzykistanu, więc to właśnie tam się przenosimy, bo na miejscu jest Alex, który ma za zadanie dogadać się z grupą rebeliantów na tym obszarze, którzy nieskutecznie od wielu lat prowadzą wojnę właśnie z Al-Qatalą oraz armią generała Barkowa. Ich dowódcą jest znajoma kapitana Price'a, kobieta Farah Karim. Alex dołącza do rebeliantów i bierze udział w zadaniu, które doprowadzić ma do odbicia lotniska w Urzykistanie przejętego przez Barkowa, ale nim tam w ogóle dotrzemy, będziemy musieli wydostać się z miasta, w czym pomóc ma nam sama Farah. Jej plan, którego elementem były takie urozmaicenia jak noszenie pustaków czy wysadzanie helikopterów, ostatecznie zdaje egzamin, bo udaje nam się dotrzeć do ukrytego tunelu, którym dotrzemy pod lotnisko wojskowe. Na miejscu czeka na nas Hadir, brat Fary, wraz z którym szturmujemy lotnisko. Pomimo przewagi liczebnej przeciwników udaje nam się odbić zajęty teren, ale warto generalnie dodać, że bez wsparcia powietrznego C I A, które załatwił Alex, do tego by na pewno nie doszło. Sukces na Bliskim Wschodzie to jednak za mało, by spocząć na laurach. Przenosimy się więc z powrotem do Londynu, gdzie po identyfikacji sprawców niedawnego zamachu udaje się rozbić komórkę Al-Qatali. Ta zlokalizowana ma być w jednym z domów w Camden Town. Camden Town. K-, Camden Town. Ta klimatyczna misja, w której wraz z oddziałem antyterrorystycznym oraz kapitanem Price'em szturmujemy budynek, dokłada kilka zgonów do mojego licznika, bo szczury alkatalskie pochowane tam były nawet po kiblach, ale finalnie kończy się sporym sukcesem, bo uzyskujemy dostęp do danych, które mają zawierać dokładną lokalizację Wilka, przywódcy tych oszołomów, gdyby ktoś zapomniał. Wracamy więc do Urzykistanu, gdzie tym razem wraz z oddziałem Marines szturmować będziemy szpital, w którym ukrywać ma się Wilk. Jak możecie się domyślać, z takim wsparciem nie było to jakimś szczególnym wyzwaniem, więc kilka minut później aresztujemy nasz cel i przewozimy go do ambasady U S A stacjonującej na tym terenie. Nie no, miałem nie mówić już o fikołkach logicznych, ale jakim cudem przywódcę terrorystów z tego obszaru można było przewieźć do ambasady na dokładnie tym obszarze? Zresztą kolejna misja jest efektem tej idiotycznej decyzji, bo w trakcie przesłuchania Wilka ambasada zostaje zaatakowana przez Al-Qatalę, ale na nasze szczęście w porę jako wsparcie dociera na miejsce Kyle Garrick wraz z kapitanem Price'em.
To nie zmienia jednak faktu, że próbująca odbić swojego przywódcę Al-Qatala morduje większość pracowników ambasady, a na domiar złego nasza jedyna bezpieczna droga ucieczki wymaga karty dostępu, którą posiada jedynie ambasador. Posiadał, bo padł na naszych oczach, gdy tylko udało nam się go zlokalizować za pomocą kamer w budynku. Na nasze szczęście zamachowcy nie zauważyli jednak jego asystentki Stacy, którą to Garrick będzie musiał przeprowadzić przez cały budynek aż do samego wyjścia za pomocą wspomnianego już monitoringu. To się udaje, a my dzięki karcie ambasadora uciekamy wraz z pojmanym wilkiem do tymczasowego schronu. Jako że w dalszym ciągu jesteśmy jednak na obszarze okupowanym przez terrorystów, to ci wielokrotnie atakują naszą pozycję, w trakcie czego, no dobra, powiem wam, ginę dokładnie dwadzieścia razy. Ale większym problemem niż pierwszy uszczerbek na mojej psychice jest fakt, że finalnie, nie wiem jak, ale odbijają nam wilka. Jest natomiast też dobra wiadomość. Urzykistan, jak na słabo rozwinięty kraj przystało, nie ma za wiele przejezdnych dróg, a więc Fara wraz z Hadirem sugerują, by urządzić zasadzkę w ruinach wioski zbombardowanej przez Rosjan, będącej na trasie jedynej drogi umożliwiającej ucieczkę w góry. Na potrzeby tej misji Hadir przekazuje nam swój karabin snajperski, którym patrolujemy autostradę, a założenia rodzeństwa Karim okazują się słuszne, bo chwilę później na miejscu zjawia się konwój Al-Qatali. W trakcie wymiany ognia wpada trofeum Koniec jazdy za zabicie kierowcy ciężarówki Pułapki, a gdy do konfliktu znienacka dołącza armia Barkowa, to za zniszczenie trzech opancerzonych pojazdów wpada też trofeum Przerwa techniczna. Siły Barkowa są zbyt duże, w związku z czym Hadir prosi nas o pomoc w zepchnięciu jego ciężarówki, w której rzekomo ma się roić od ładunków wybuchowych. No, generalnie to na pace roiło się, ale od beczek z toksycznym gazem. W związku z tym po jego detonacji giną praktycznie wszyscy na tym obszarze, prócz Hadira, który sobie załatwił maskę przeciwgazową, oraz Alexa i Fary, którzy nie wiadomo jak, ale pomimo braku masek przeżyli. Hadir zdradza więc swoją siostrę pod pretekstem wyższego dobra, a my stajemy się świadkiem retrospekcji dzieciństwa rodziny Karim. To, jak można było się domyślać, pełne było tragedii, bo nie dość, że w wyniku bombardowania Urzykistanu przez armię Barkowa na oczach małej Fary ginie jej mama, to na dodatek chwilę później w brutalny sposób zamordowany zostaje również jej ojciec. Misja ta jest też podwalinami pod postać Fary, gdyż ta wraz ze swoim młodszym bratem najpierw zabija oprawcę swojego taty, a chwilę później po zamordowaniu kolejnych żołnierzy zostaje złapana przy próbie ucieczki przez samego Romana Barkowa. Wracamy jednak do czasów teraźniejszych, bo właśnie ma miejsce misja ponownego odbicia wilka Tym razem z jego kryjówki w górach Takari. W tej misji w pewnym momencie Alex wraz z Farą wpadają do zaminowanego tunelu, gdzie w trakcie przemierzania wpada kolejne trofeum, tym razem za zniszczenie czterech linek pułapek za pomocą materiałów wybuchowych. Generalnie te ciasne korytarze w połączeniu z aimbotem, w jaki wyposażeni są terroryści, to był kolejny taki mało przyjemny moment tej kampanii, który okupiłem dwunastoma kolejnymi zgonami, ale zgona nie uniknął też Wilk, który jak na przywódcę oszołomów przystało, postanowił uwięzić się w pokoju z materiałami wybuchowymi, przed których detonacją uratowała nas sprawna współpraca Fary z Alexem. Śmierć Wilka nie była jednak wystarczającym dowodem na to, że Fara walczy po dobrej stronie, bo rząd Stanów Zjednoczonych oficjalnie uznał wojska rebeliantów Urzykistanu za kolejną po Al-Qatali organizację terrorystyczną z tego regionu. Skutkiem tego jest chociażby dezercja Alexa z C I A i jego nielegalne dołączenie do Fary w Urzykistanie. A skoro mowa o Farze, to kolejna misja to nowa retrospekcja, tym razem z okresu, gdy Fara wraz z Hadirem była przez bite dziesięć lat więziona przez generała Barkowa, ale dzięki swojemu sprytowi i kontaktom udało jej się uciec, przy okazji poznając wówczas jeszcze będącego porucznikiem Johna Price'a. Wracamy jednak do czasów, gdy Price jest już kapitanem i bierze właśnie udział w nielegalnej operacji w Sankt Petersburgu, gdzie Nikołaj wyśledził rzeźnika, prawą rękę nieżyjącego już wilka. Jak na nielegalną akcję w środku dnia przystało, sprawy szybko wymykają się spod kontroli i Price wraz z Garrickiem zmuszeni są gonić po ulicach Petersburga uciekającego rzeźnika. W trakcie tej pogoni za terrorystą wpada trofeum podmianka za zabicie co najmniej jednego wroga za pomocą ośmiu różnych broni w tej misji, a finalnie udaje nam się dorwać rzeźnika, którego po brutalnym przesłuchaniu i uzyskaniu istotnych informacji możemy albo pozostawić przy życiu, albo... No nie wiem w ogóle, po co gra dała tutaj jakikolwiek wybór. Rzeźnik podaje nam lokalizację Hadira, który okazuje się, że wpadł na szalony pomysł uśmiercenia generała Barkowa, atakując jego posiadłość gdzieś w Mołdawii. Na miejscu zjawia się więc Kyle Garrick z kapitanem Price'em. Zadaniem tego pierwszego będzie zlokalizowanie Hadira, do czego potrzebne będzie sprawdzenie kilku miejsc, takich jak kościół, wieża zegarowa i basen. I pomimo znaczącej przewagi liczebnej wrogów, bo jesteśmy tam dosłownie sami, docieramy finalnie do Hadira, który był dosłownie w gabinecie Barkowa. Na miejscu nie było jednak samego Barkowa, ale było coś znacznie cenniejszego. Mapa z lokalizacją fabryki śmiercionośnego gazu. Niestety nieprzemyślany włam Hadira poskutkował atakiem armii Barkowa na naszą pozycję, co zmusiło do chwilowej współpracy z Hadirem, którego, przypominam, przybyliśmy tam pojmać. Koniec końców, nie dość, że znalazł nam cenną mapę, to jeszcze poprowadził nas do ewakuacji z tego miejsca. Niestety dla niego o całej akcji dowiedziała się Laswell, która wymusiła przekazanie Hadira w ręce Federacji Rosyjskiej.
Z nami jednak zostają dane wywiadowcze, z którymi Price ma zamiar spróbować namówić Farę na ostatnią akcję mającą na celu zniszczenie fabryki chemikaliów Barkowa oraz zabiciu jego samego. Jak się możecie domyślać, nie trzeba było jej szczególnie mocno przekonywać, więc wspólnie ruszamy na fabrykę zlokalizowaną gdzieś na terenie Gruzji. To była zdecydowanie najtrudniejsza misja w całej kampanii, a nie pomógł też fakt, że jak totalny debil ubzdurałem sobie, że przy jej przejściu na weteranie odblokuję przy okazji trofeum dronem w czoło, które wymuszało na mnie używanie jedynie drona zwiadowczego w początkowym etapie misji. Po około dwudziestu pięciu zgonach się poddałem, a nasz oddział finalnie dotarł do umownego miejsca detonacji ładunków z taką adnotacją, że po drodze zepsuł nam się zdalny detonator i żeby misja zakończyła się powodzeniem, potrzeba było się poświęcić. No i tutaj z niewiadomych nikomu przyczyn na taki gest zdecydował się Alex, a Fara ruszyła za Barkowem, gdyż ten próbował właśnie zbiec z miejsca zdarzenia. Na nasze i jej szczęście wybrał sobie średniego pilota do ewakuacji, bo tym okazał się być nie kto inny jak Nikolaj. I nie, nie pytajcie co, jak i kiedy, bo do dzisiaj tego nie rozumiem, ale najważniejsze, że Fara mogła pomścić lata upokorzeń i krwi rozlanej przez armię rosyjską własnymi rękami.
Dawno temu mówiłem ci, Fara, że twój kraj rodzi terrorystów.
To za moją rodzinę. Za Hadira.
Fara, jak sytuacja?
Kapitanie, Barkow nie żyje.
W ten oto sposób kończy się ta niesamowita historia. Na końcu Laswell i Price zwiastują założenie nowej ekipy uderzeniowej, którą będziemy kojarzyć pod nazwą jeden cztery jeden, a ja zdobywam upragnione trofeum i po wszystkim za przejście kampanii na weteranie. Nie było jednak po wszystkim, bo do platyny wciąż brakuje dwanaście trofeów. W misji Wojna Zastępcza pominąłem dwa pucharki. Z prochu powstałeś za spalenie czterech wrogów pojedynczym mołotowem oraz Dziki Ogień za zniszczenie helikoptera również mołotowem.
Jeszcze jedna powinna być. Tak jest, dziki ogień.
Z kolei podczas misji na Piccadilly Circus nie udało mi się zabić wroga w każdym z wymienionych miejsc w opisie trofeum Zwiedzanie, więc odwiedzić musiałem również i ten etap gry. Misja w ukryciu pozwala odblokować kolejne dwa pucharki. Kolejno udawanie trupa za zabicie wszystkich wrogów na polu martwych ciał oraz pustak do towarzystwa za ukończenie misji z tym samym pustakiem, który podnosimy na samym początku.
Trofeum numer dwadzieścia wpadło bez problemu w misji Drużyna Łowiecka, bo wystarczyło dobić jedynie przeciwnika granatem dymnym, a po trofea Widzenie przez ściany i Złota Ścieżka musiałem wrócić do misji Porządki, bo związane one były kolejno z uratowaniem Alfy trzy dwa przed postrzeleniem oraz zabiciem wszystkich wrogów jednym strzałem bez otrzymania jakichkolwiek obrażeń w tej misji. To drugie wymagało wyuczenia się układu pomieszczeń i przeciwników, ale nie zajęło mi to więcej jak trzy próby. Formalnością był też pucharek Szczur Jaskiniowy, który wpadł za przejście misji Jaskinia Wilka używając jedynie pistoletu jeden dziewięć jedenaście oraz trofeum Dronem w czoło za to nieszczęsne ukończenie początkowego etapu misji Piec jedynie przy użyciu drona. Nieco więcej prób wymagało natomiast perfekcyjne przejście misji w ciemności, które wymagało zabicia każdego wroga bez wykrycia, za co wpadło trofeum Władca Nocy, ale to już nie miało żadnego większego znaczenia, bo ostatnim wyzwaniem dzielącym mnie od kolejnej platyny było trofeum Masz coś na twarzy.
Hawk two and spit on that thing. You get me? Hawk two.
Zgrywasz twardą, Fara, a? Dokładnie o to mi chodziło. Jak dotąd byłem cierpliwy.
Nie wiem czemu, ale soczysta mela w pysk Barkowa to chyba najpiękniejsze możliwe zakończenie. W taki więc sposób zdobyłem platynowe trofeum w Call of Duty Modern Warfare z dwa tysiące dziewiętnastego roku, a piękniejsza od meli w pysk Barkowa jest chyba jednak Eve i jej historia, którą poznacie przy okazji mojego materiału, w którym odblokowuję wszystkie trofea w grze Stellar Blade. Dzięki, pa!